Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w ten, myślę, że piękny poniedziałek. I co? Witam Was po raz kolejny w farmingu. Lecimy naszą nową maszyną na sianie. Tak więc, jak widzicie, ustawiamy sobie tutaj pięknie nasz nowy siewnik. Znaczy, teoretycznie można powiedzieć, że stary, a jednak nowy. Uzupełniliśmy go do maksa i co? No i sobie tutaj będzie działał. Skończyło nam się w ogóle, skończyły nam się nasiona w bazie naszej, tak więc trzeba pojechać po niewielką ilość nasion, ale aby to zrobić, trzeba będzie najpierw sprzedać te... Ej, 20 ton mamy tutaj prawie tego owsa. Prawie 20 ton owsa. To ja tu przyspieszam czas. Zobaczymy, może gdzieś ten owies będzie rosnął i w całkiem dobrej cenie sobie ten owies sprzedamy. Albo po prostu zawiozę go na gospodarkę. Wsypię go do silosów, chyba nie powinien zniknąć, co nie? Chociaż tej pewności co do tego to nie mam. Bo naprawdę jest bardzo dużo tego owsa, a szkoda go sprzedawać po w sumie kiepskiej cenie, bo gdyby to było tam 5 ton, to pikuś, bo będzie różnica tam, nie wiem, 1000 uznajmy, maksymalnie dwóch, ale przy 20 tysiącach robi się naprawdę, kurde, spora różnica, czy sprzedasz go za 1500, czy za dwa koła. Więc ja bym najchętniej, no i to zrobię, pojadę do góry na gospodarkę, wyładuję go do silosów, zakończymy misję, więc 36 tysięcy będziemy mieli z misji, więc fajny hajs już będzie na chociażby te nasiona, które musimy kupić. Czekajcie, się tu muszę odwrócić, bo siedziałem plecami do kierunku jazdy. No, więc sobie dokupimy tych nasion, a ten owies sobie wykorzystamy, myślę, że sprzedamy go, tylko że no po prostu po dobrej cenie, bo bez sensu jest sprzedawanie go po tak kiepskiej. Tutaj wszystko teraz zaczyna spadać, więc nie ma nawet sensu. W ogóle, jakie w ogóle tutaj różnice są. Soja też spada, której mamy bardzo, bardzo dużo, więc z soją też póki co musimy się wstrzymać. No ale myślę, że nie bardzo nam to na chwilę obecną przeszkadza. Po prostu mamy pieniądze, które wiadomo, chcąc, nie chcąc, no niestety są zamrożone, ale jak już je odmrozimy, panie kolego, to pójdą chopie po prostu w tango, można by rzec. Dobra, zajedźmy sobie tutaj na naszą Wyrzutnię, sypywarkę, czy zwał jak zwał to coś. Wrzućmy do naszych silosów te prawie 20 ton tego pięknego zboża. To jest tyle, co byśmy mieli w sumie z żniw gdzieś tam. Może nie pełnych z tych trzech pól, ale myślę, że naprawdę spora ilość. Dobra, odbieramy kontrakt. No i co? No i owies jest u nas. No i pięknie, panie kolego. A, czekajcie, bo to już zaczęło powoli rosnąć, a my tu chwasty, wszystko musimy opryskiwać. To nie ma to tamto. Ech! Dobra, trudno. Nie no, potem po nasiona musimy jechać. Kurde, teoretycznie musimy jechać po te nasiona ze względu na to, że mamy, pamiętajmy, jeszcze jedną misję, w której to trzeba... Co trzeba? Buraki sadzić. Ziemniaki, przepraszam. A nie mamy już żadnych nasion, bo teraz uzupełniałem przed nagraniem tuż po raz kolejny jego zbiornik tym, co wysypaliśmy z Wejdersteda tego starego. No i tego nowego Wejdersteda uzupełniłem tym, co jeszcze mieliśmy właśnie w silosach. Tak więc no, dosłownie do zera wydoiłem nasiona. Już więcej nic tam nie mamy, więc te nasiona chociażby się przydadzą. Tam 35 ton się mieści, a ile ma ta nasza druga przyczepka pojemności? Sobie szybko zobaczmy, bo to mnie ciekawi. Ta przyczepka ma 15. O nie, to czekajcie. O nie, dobra, to 1000 tylko więcej. To nie ma problemu. To akurat zaraz podjedziemy z sadzarką. Ona się uzupełni. A czekajcie właśnie, bo wy mi o tym pisaliście ostatnio. Palety i tu są ziarna i one są po 2 tony 100, a nie po tonie, tak jak tamte big bagi, więc sobie po prostu z tego skorzystamy. Nie wiem, jak to cenowo w sumie wychodzi, bo tego nie sprawdzałem, ale no skoro jest taka możliwość, to dlaczego by z tego nie korzystać? No to fajnie w ogóle animacja jest z tym, że po woreczku, po woreczku, ale schodzi. Dobra, drugą paletę sobie zaczniemy, to na chwilę ucieknę tutaj, bo chciałem zobaczyć tą cenę. Tu za paletę za 2 tony jest 1800, no 1900, a tu jest 900 za tonę, czyli jest troszkę drożej, ale myślę, że warto. Jak dla mnie naprawdę warto. Na jedną i na drugą przyczepę musimy załadować, tak więc bez różnicy w jaki sposób będzie to teraz ładowane.
Okej, musimy, myślę, że jeszcze z raz, dwa, trzy palety dokupić sobie, żeby mieć tutaj wszystko na pełno, a nawet i myślę więcej. A, tam z tyłu zaczęło ładować, dobra, ja się dziwię. Niby się ładuje, a nie znika, co tu jest grane, panie kolego? Dawaj, do końca. Teraz przyczepka z przodu. No i tak to się żyje na tej farmie powoli. Tutaj temu idzie 63%. No idzie jak w sumie krew z nosa, no ale idzie jednak. Więc nie ma co też narzekać, no bo fajna kasa, no szkoda tylko, że po prostu tak długo to idzie. Tyle, że co jest plusem w sumie największym tej misji, poza oczywiście kasą, którą dostaniemy, niemałą kasą, to jest to, że w niczym nas ta misja po prostu nie wstrzymuje, bo nie ma to wpływu kompletnie żadnego na naszą gospodarkę, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Dobra, mamy 59%, czyli w sumie to my jeszcze tutaj tego będziemy musieli kupić, a kupić. <laughs> Bo to jest 2 tony tylko z tego. To jeszcze myślę ze 3 co najmniej. Dobra, znowu z tyłu ładuję. I jak tam nasi pracownicy? Ten tutaj już kończy. No to panie. Ogień, w sensie niebo a ziemia to co wcześniej było, a teraz. No 2 metry niby więcej tego siewnika mamy, ale no robi różnicę, nie oszukujmy się. Robi to znaczną, znaczną różnicę. Dobra, ten worek. A to jeszcze chyba ze 2 palety zabraknie. Okej, tam z tyłu teraz znowu. Nie dokończyło tutaj z przodu. Aha, bo przyczepa z przodu jest po prostu pełna. Stąd też już się nic nie mieści. No to wszystko się nie zmieści na pewno. Ten jeden chyba, ta jedna paleta tam z tyłu powinna zostać. Tutaj też jakieś worki raczej zostaną z tej palety. Czy zmieści się do pełna? O, zmieściła się, dobra, czyli z tej palety zostaną worki. Nie ma problemu. A tu w sumie wejdzie ile? Dosłownie z 400 kilo może? Tak? Czekaj, nie widzę. 300 chyba.
No, dokładnie. No ale dobra, zawsze to coś tam poszło dodatkowo, więc lecimy do pełna załadowani ciągnikiem, który w sumie nie ma za wiele mocy, ale jakoś sobie dojedziemy na tą gospodarkę. Rozładujemy się, no i będziemy działali. Ziarna w 45 tutaj, tam gdzie te ziemniaki są sadzone, jest 20%, więc chwilowo będziemy wstrzymani tutaj na tych przyczepkach, bo będzie dosłownie jedna tona za dużo, bo trzy zbiorniki są 35, ale na chwilę obecną tych przyczep raczej nie potrzebujemy za bardzo. Więc o tyle dobrze. A case nam się przyda do oprysków, panie i panowie, przede wszystkim do oprysków, ze względu, chociaż nie, kurde, bo to wąskie, chociaż nie, chyba jeszcze nie trzeba wąskich opon, to powinien być pierwszy poziom wzrostu chyba jeszcze, więc powinniśmy móc spokojnie wjechać tym case'em na pole bez uszkadzania naszych roślin, aczkolwiek to się zaraz okaże, bo w sumie to nie widziałem, ile tego urosło. Może być, że jeszcze zdążymy, a może być, że już nie zdążymy, tak więc no ryzyk fizyk można powiedzieć. Ale dobra, wespnijmy się najpierw do góry i będziemy wtedy dalej myśleli. No i kolejny raz trzeba tutaj uzupełnić nasiona w naszej sadzarce misyjnej, więc lecimy i przy okazji oczywiście dzięki temu uzupełnimy sobie, w sensie będziemy mogli uzupełnić już do pełna nasze silosy, bo rozładowałem już je sobie, ale no tak jak mówiłem, ta jedna tona została na pace, więc przy okazji po prostu będzie można to wykorzystać w celu właśnie, oj, przepraszam, w celu takim, aby to no, ogarnąć jak gdyby do końca, żeby już tutaj nie było żadnych duperelów, tak to nazwijmy. Tak więc to sobie uzupełniamy. Ok. Lecimy ustawić tego pracownika na polu, żeby on sobie tam pracował kulturalnie, tak jak miał pracować, żeby tą misję w końcu nam kiedyś skończył. <laughs> Prędzej czy później, ale żeby to zrobił, bo wiadomo, że szybko to raczej nie pójdzie jeszcze, ale powoli do przodu te 30 parę tysięcy się do nas zbliża po prostu. Mamy misję na nawożenie i tych misji jest w sumie całkiem sporo. Ja bym poprzyjmował te kontrakty i sobie po prostu to porobię. Jak nie teraz, To po prostu na tym live'ie, który będzie, proszę Państwa, jutro z farminga. Tak więc jutro godzina 19, zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj na YouTubie będzie live'ik właśnie z farminga i będziemy sobie te misje mogli poogarniać, bo przyjęliśmy 4 sztuki, jeśli dobrze widzę, tak? Więc o, i tutaj widzę kolejną piątą. Więc będziemy sobie po prostu z tym mogli troszkę podziałać, bo w tym odcinku już raczej za wiele nie zrobimy. Ustawię tylko tego pracownika jeszcze na 24, żeby sobie już tam powoli działał, a ja po prostu będę się z wami żegnał. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że film się wam oczywiście podobał. Jeśli tak, to wiecie doskonale co robić, czyli zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i tak jak powiedziałem, myślę, że co najważniejsze, zapraszam Was bardzo serdecznie jutro na tego live streama, na którym będziemy sobie po prostu w tego farminga grali, misje ogarniali, no i po prostu kupę hajsu przytulali, bo myślę, że troszkę tych pieniędzy się uzbiera na tych przeróżnych misjach, nie misjach i tego typu rzeczach. Tutaj sobie tylko jeszcze wyładujmy do końca te ziarna, żebyśmy już mieli spokojną głowę, puste przyczepy i generalnie po prostu spokój do jutra z farmingiem, <laughs> można powiedzieć. Więc co, z mojej strony to tyle. Pamiętajcie, tak jak mówię, łapki w górę, komentarze, subskrypcje i do zobaczenia, do usłyszenia już jutro. Po pierwsze rano na filmie o 9:30 z Farm Managera, a po drugie wieczorem o 19:00 na live streamie. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa, pa, elo.